Tom, tom, torom. Tom, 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 torom, tom, torom.
Co się stało tej pięknej pani?
Nie wiem. Znaleźliśmy ją w strasznym miejscu. Powodzenia. Halo?
Ojej.
Czy ja coś chcę? Nie, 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 nie. Ja się jeszcze muszę z nią spotkać. Także na luzie. Jezu, Dulcan, ty naprawdę się wkręciłeś. Ty weź od, odklejony jesteś jakiś. Ale kogoś mrozi, powiem ci, przed szpitalem.
Dzień dobry.
Dobra, ja to panu, ja to panu pomagam się na łóżeczku położyć.
Co mieliśmy?
Panie doktorze.
Pani pielęgniarko, proszę tutaj pomóc mi.
Stałem z kolegami, stało nas pięciu, kurwa, na chodniku.
Przeniesiemy panią na stół ładnie.
Kto tu leży?
Nagle znikąd się pojawił pojazd. To nie był lokalny.
To też
Był, kurwa,
Hmm?
Kurwa.